Z okazji Święta Flagi w Tarczynie odbyły się zawody jeździeckie w skokach przez przeszkody. Sportowej rywalizacji towarzyszyły liczne atrakcje dla małych i dużych.
Dzień dobry. Nazywam się Kazimierz Porębski, jestem prezesem Towarzystwa Przyjaciół Tarczyna. I dzisiaj organizujemy tak zwane Święto Flagi w Tarczynie. To jest szósta edycja naszego Święta Flagi, rozumianego jako oddanie hołdu fladze Rzeczpospolitej i uczczona w formie wyczynu sportowego, czyli będzie za chwilę konkurs skoków przez przeszkody, zaczynając od najmłodszych jeźdźców i debiutujących jeźdźców w skokach, po zaawansowanych już zawodników licencjonowanych, którzy będą pokonywali tor przeszkód na wysokości 1,10 m, czyli konkurs klasy P. Nagrody ufundowali nasi sponsorzy, w tym również współdziałający z nami Warszawsko-Mazowiecki Związek Jeździecki, burmistrz Tarczyna i jednym z podstawowych sponsorów jest marszałek województwa mazowieckiego, który obdarzył nas grantem z tytułu tej imprezy. Szanowni Państwo, chciałbym przywitać w Państwa imieniu przybyłych na naszą uroczystość panią wiceburmistrz Grażynę Sas, panią prezes Warszawsko-Mazowieckiego Związku Jeździeckiego, panią Patrycję Kaczorowską. Naszym szczególnym gościem dzisiaj jest pan poseł Rzeczpospolitej, pan Paweł Pudłowski, którego bardzo serdecznie witamy. To zaszczyt dla nas, że pan znalazł czas, żeby nas dzisiaj tutaj odwiedzić. Chciałbym powitać wszystkich jeszcze raz bardzo gorąco i dzięki temu, że tak gorąco Państwa witam, to rozumiem, że wszystkim będzie od razu cieplej, ale w razie czego tam zamówiliśmy gastronomię, która służy ciepłymi posiłkami i myślę, że wszystko, co zaprogramowaliśmy, uda nam się, a deszcz nam tym nie zakłóci.
Żeby nie zagadać Państwa na śmierć, teraz już oddaję mikrofon pani burmistrz.
To święto wpisało się w kalendarz naszych wydarzeń gminnych, patriotycznych. Piękna to jest inicjatywa. Bardzo się cieszymy, że dalej ją kontynuujemy wspólnie razem, bowiem Gmina Tarczyn, jak i Gminny Ośrodek Kultury są współorganizatorami tego przedsięwzięcia. Życzę Państwu przepięknych, wspaniałych wrażeń. Mimo tej spokojnej aury, myślę, że deszcz nie zakłóci, a nawet jeśli, to niewiele to przeszkodzi. Wszystkiego najpiękniejszego z okazji dzisiejszego święta Konstytucji 3 maja, z okazji całego weekendu, wypoczynku, wszelkiej pomyślności.
Dzień dobry Państwu. Ja w imieniu swoim właśnie sędziów i organizatorów życzę wszystkim zawodnikom, którzy przyjechali tutaj wystartować, jak najlepszych wyników. Trzymamy za wszystkich kciuki. Dla wszystkich organizatorzy przygotowali nagrody. Proszę trzymać za nich kciuki i dopingować, bo to jest bardzo ważne. I również życzę miłego dnia w tym naszym święcie patriotycznym, które tutaj obchodzimy. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję, pani prezes. Proszę Państwa, o kilka słów poprosimy naszego gościa. Bardzo proszę, panie pośle.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo, drodzy Tarczynianie. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest to wspaniała uroczystość, uroczystość świąteczna. Dzisiaj nie ma podziałów politycznych. Dzisiaj wszyscy jesteśmy przede wszystkim biało-czerwoni. Święto jest flagi, piknik jest po raz szósty, także gratuluję i Towarzystwu Przyjaciół Tarczyna, i samorządowcom, bo to nie jest łatwo rokrocznie organizować imprezę. Widać duże zaangażowanie. Ja sam w młodości, szczerze mówiąc, jeździłem konno, w tym roku byłem na Kawaliadzie i patrzyłem na wspaniałe skoki i tego samego pewnie spodziewamy się dzisiaj. Także życzę Państwu wszystkiego najlepszego z okazji święta i udanego dnia. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, serdecznie witamy na zawodach. Mam nadzieję, że zawody przebiegną nam w miłej i bezpiecznej atmosferze. Za chwilkę zaczynamy pierwszy konkurs.
Na parkurze Patrycja Pagrodzka na koniu Wichrem, przygotowuje się Patrycja Stupna-Mistyczny, następnie Krystyna Burchardt na fladze.
Krysiu, ale galopuj równo.
Galop!